Dawno nie było żadnej bajki, prawda?
Prawda?
Ostatnio przypomniała mi się pewna historia o rybaku i biznesmenie. Znasz ją?
Znasz ją?
Otóż historia jest następująca. Pewien biznesman <laughs> Pewien biznesmen chciał odpocząć od stresu pracy i wyszedł na powietrze, na plażę. Na tej plaży zobaczył rybaka, który właśnie zawijał do portu taką małą łódeczką, a w tej łódeczce miał kilka ryb.
Małą łódeczką. Kilka ryb?
Mhm. Biznesmen obserwował tego rybaka, zastanawiał się, dlaczego on jest taki powolny, dlaczego złowił tylko kilka ryb. Zaintrygowany podszedł do rybaka i zapytał, ile zajmuje ci złowienie tych ryb? Na co rybak odpowiedział, no niewiele, około kilku godzin, do południa zazwyczaj mój połów jest już skończony. A dlaczego nie zostajesz na morzu dłużej, łowiąc więcej ryb? Ale po cóż miałbym łowić więcej ryb? To jest wystarczające dla mojej rodziny i nawet niekiedy sąsiedzi są obdarzeni. Biznesmen pomyślał i mówi, ale gdybyś złowił więcej ryb, mógłbyś kupić większą łódź. A jakbyś miał większą łódź, mógłbyś zatrudnić więcej ludzi, kupić lepsze siatki, łowić jeszcze więcej ryb. Rybak wydawał się nie rozumieć rozumowania biznesmena i zapytał, i co wtedy? No gdybyś miał te duże sieci, wiele ludzi, duże łódki, mógłbyś przeprowadzić się do miasta i z miasta zawiadywać całą swoją flotą i biznesem. I co wtedy? Gdybyś zawiadował z miasta i całą tą swoją flotą i wielkimi statkami i sieciami i rybami, to mógłbyś w końcu sprzedać swój wielki biznes i mieć tyle pieniędzy i być bardzo bogatym. I co wtedy? Zapytał rybak. No wtedy to mógłbyś sobie właśnie kupić taki domek nad morzem, odpoczywać, łowić ryby rano, wieczorem tańczyć. Na co rybak odpowiedział, a czyż tak nie wygląda moje życie teraz? Jaki morał tej historii?
Mniej ryba. Jest lepiej. No i spokojnie. Nie, nie wielki biznesu. Spokojnie. I wieczorem tańciu, może kieliszek i jest wszystko. Gdzie nic więcej.
Morał tej historii moim zdaniem jest taki, że często biegniemy za tym, żeby właśnie łowić więcej ryb, e, mieć większe statki, zdobywać więcej rzeczy, by potem zapragnąć czegoś bardzo prostego i e, by potem wrócić do rzeczy prostych e, lub po prostu mniej skomplikowanych. Myślę, że my taką drogę właśnie przeszliśmy. W ogóle to zmieniamy się co jakieś siedem lat, prawda?
Mm, siedem lat. Mhm.
Kiedy miałam siedemnaście lat, podjęłam decyzję o tym, żeby przeprowadzić się do Wielkiej Brytanii. Kiedy miałam dwadzieścia cztery lata,
dwadzieścia cztery lata.
poślubiłam tego pana. <laughs> Po następnych siedmiu latach, i wtedy poślubiłam tego pana, urodził się nasz syn. Po następnych siedmiu latach zupełnie niespodziewanie podjęliśmy decyzję o tym, żeby wszystko sprzedać w Anglii i przeprowadzić się do Polski. Pamiętasz?
Pamiętam.
Dla mnie to nie była jakaś trudna decyzja, ponieważ w Polsce była cała moja rodzina. Nie zdawałam sobie sprawy, jak trudna to musiała być decyzja dla Vince'a, żeby po prostu wszystko sprzedać i postawić na jedną kartę. Powiem nawet tak, że e, nie wiedzieliśmy, co nas czeka. Pewnej właśnie styczniowej nocy kupiliśmy bilety do Polski na, który to był kwiecień, dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego kwietnia,
Mhm. Mhm.
żeby przylecieć. Bilety były te, właśnie po promocyjnej cenie i właściwie mieliśmy trzy miesiące, żeby kompletnie zamknąć wszystkie sprawy w Anglii. Nie wiedzieliśmy, co nas czeka tutaj. Nie mieliśmy się nawet gdzie zatrzymać. Rodzina, nasza najbliższa rodzina, która mieszka tutaj w okolicy, uznała nas za szaleńców, prawda?
Prawda?
Rodzina po prostu nie chciała z nami nawet za bardzo utrzymywać kontaktu, bo uważali, że nasza decyzja jest bardzo dziwna.
Bardzo dziwna.
Więc przez, <laughs> przez pierwsze trzy miesiące mieszkaliśmy w pobliskim hotelu, kiedy zaczęliśmy budować ten dom.
Mhm. Ciężko.
Było ciężko, e, ponieważ no, życie w hotelu <laughs> z czwórką małych dzieci nie należy do łatwych. E, Potem kupiliśmy domek holenderski i odżyliśmy. Było bardzo fajnie w tym domku, jak na takich wiecznych wakacjach. Ale przyszła zima. Minus dwadzieścia siedem stopni.
Mhm. Ja mam foto.
Ściany domku są bardzo cienkie, to nawet centymetr chyba nie ma.
Mhm.
Było naprawdę bardzo ciężko. Ale udało nam się.
Jedna butla gazu ciężko dzień.
Tak, zaka-
Dziennik, jedna butla gazu.
jedna butla gazu dziennie. Przetrwaliśmy zimę i udało nam się wybudować ten dom. To jest e, piękny dom, nie?
Tutaj? Tak.
Mama.
Jest ciężko, jest pięknie, ale dużo pracy.
Okej.
Dziękuję.
Dzięki, Aleksander.
Aleksander.
Z zewnątrz wygląda to na przepiękny dom, ale tylko my wiemy, ile pracy, ile pieniędzy, ile naszego potu, krwi i, i siły potrzeba było <laughs> krwi, żeby wznieść te mury.
Krwi, tak, na pewno.
Bez żadnej pomocy.
Kochanie, co się stało?
Don't ask me because I'll just cry. Nasza najbliższa rodzina nie bardzo utrzymywała z nami kontakt, dlatego że myślę, że każdy się bał takich szaleńców jak my <laughs> i tego, że poprosimy o jakąkolwiek pomoc, prawda?
Nieprawda.
Chociaż my budowaliśmy ten dom z takim przeświadczeniem, że będzie dla całej naszej rodziny. Miała wprowadzić się do nas moja mama, tu niedaleko mieszkał dziadek, więc naprawdę miały, były przed nami piękne czasy. Niestety, zanim skończyliśmy budować dom, moja mama zmarła nagle. I już pewien rozdział w naszym życiu się zakończył na zawsze. <clears throat>